Siemano, witajcie, z tej strony Kompotronik i dzisiaj będziemy <clears throat> grać w Gym League Simulator. Jak widzicie, mamy tyle, ile mamy. Musimy popracować dokładnie, no ten film będzie trwał, dopóki nie skończę całego tego. Czyli musimy robić na przedramię. Mamy. A w następnym odcinku będziemy odblokowywać jakby, że jakby będę usuwał te, jakby dodawał sobie te. Bo jak widzicie, nie dam rady. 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 Więc ja zrobię tak, że tu wejdę, zajmij. I czy ja mogę zrobić tak, że sobie dodać jakby więcej zielonego? Nie. Nie. Mogę. <clears throat> Jeszcze plus dodam tyle. No jak widzicie, <clears throat> długo muszę jeszcze popracować. Dużo pojawi się odcinków z tej gry na pewno. Nick mój macie tutaj. <clears throat> Dobra, widzowie, jak widzicie, mamy mega mało już tego. Zrobimy sobie automatyczny pociąg. No, niestety ćwiczymy tym. Przedramy, no, mamy dopiero tyle procent. Czyli nie, przedramy i, i zrobimy na końcu. Teraz zróbmy skrzynię, klatę bardziej.
Co to jest? A, to jest to. Na co to jest? Na bicepsy, o. Mm. Mogę. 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 Może to mogę. O, nawet z tym mogę. Patrzcie, widzowie, jak nam, nam szybko schodzi moc. Dobra, widzowie, ja lecę na bieżnię. Ja do was po prostu wrócę, jak będę miał z jakoś dziesięć trylionów tej mocy lub nawet więcej, bo naprawdę to nie wystarcza. Widzowie, myślałem, że to będzie krótsze cięcie, bo jak widzicie, patrzcie, jak szybko mi to jakby zarabia. Widzicie wy to? Ja mam już Q D. Co jest? Myślałem, że to będzie jakiś trylion na jakąś parę sekund, ty, a nie tak ten. Ja nie mogę, widzowie. Naprawdę dziwne. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, jestem. Dobra, na tyle już możemy. Tyle już nam na pewno wystarczy. I pójdźmy, no nie, ziomek zajął jakiś. Gdybym mógł go pobić, to już by nie żył. Tylko tyle. Ziomek chyba nie wie, kto to ja jestem. Czy ja mam już to na ile? A, to mam na, na stówę. Ramiona, czy ja mam ramiona? Tak, mam ramiona. Dobra, róbmy tą skrzynię może. Gdzie jest na ten? O, tu jest. Znaczy, jak mi to w ogóle nie schodzi, prawie. Włączymy sobie to i po prostu będziemy chwilę sobie czekać, aż po prostu nam się to zrobi. A jak już widzicie, dało nam. I pamiętajcie, żeby po prostu jak chcecie to dodawać do znajomych. Nick macie nawet tutaj, więc nie muszę wam dawać tutaj. Teraz zauważyłem. I po prostu pamiętajcie, żeby suba, lajka zostawić, bo daily jest przez miesiąc. Czyli się skończy prawie pod jakoś dwudziestego czwartego marca, września lub nie wiem, będę musiał policzyć. O, jak już widzicie, robią się. Robią się. Bicepsy na brzuchu.
A wyłączyła się nam aura. Dziwne. Powinniśmy mieć coś... Aha, jednak nie mam jeszcze nic z tego. Sobie mm, wezmę udział w tym konkursie smoka. O Jezus. No, nie jestem najlepszy na serwerze. Bo jak widzicie... Mhm. A tu same sektylionki biorą. <clears throat> To ja, ja to wygrałem. Ja to wygrałem. Przecież patrzcie, ile on ma. A patrzcie, ile ja. W sumie mam automatyczne klikanie. No patrzcie, on nawet nie, nie może tego zrobić. Też, też mam z tym problemy, ale i tak e, ja... Ja nie doszedłem do końca, tak szczerze wam powiem, bo to i tak jest mega ciężkie. Ja nie wiem, czy on w ogóle dotąd doszedł nawet. Wyłączam sobie. Oj, widzowie. Jest ciężko, ej. Jest mega ciężko. Nawet z autoklikerem. Naprawdę jest mega ciężko. Patrzcie, ile ja mam. On nawet nie doszedł dotąd pewnie. Naprawdę, widzowie, jest mega ciężkie. Autokliker sobie nawet nie daje rady. Nie mogę ruszyć. Ale jak on będzie miał więcej ode mnie, to się zawiodłem na tej grze. Na pierwsze miejsce. O, ile hajsu. trzydzieści. No ale i tak to ciężko było to. Nie ma co się dziwić. Widzowie, jakbyście pytali, jestem na pirackiej siłowni, chociaż nie wiem, czemu to się nazywa piracka siłownia. Jak gdzie, gdzie to masz statki i czy, i czy piraci są w takim tym? Patrzcie, widzicie? Piracka siłownia. A, bo jestem na siłowni grawitacyjnej, to przepraszam. Dobra. Ej, co jest jaki? To jest sun. A, okej. To robimy na nogi. Nie, nogi mam. Nie, ja nogi mam. Dobra, dobra. O, jest wolne. Już, patrzcie, mam sto pięćdziesiąt bilionów.
I piszcie w komentarzach, czy chcecie jakieś filmy z typu dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, jakiś Pet Simulator, Bubblegum Jumping. Po prostu w komentarzach pi- piszcie, czy chcecie. Naprawdę, żeby tyle, tyle już mam, że ja na tej bieżni to sam mogę tyle nawet sto dać tego. Jak już mi w ogóle nie schodzi, jak ja tu mogę... Jak ja tu mogę, nie powiem nawet ile ćwiczyć. Ale jest to najmniejsza siłownia. Plażowa może być nawet większa. Ale ten ziomek... Q... Oj, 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 oj. O, mam od razu zdradzenie, że jeżeli będę miał tyle co ten ziomek, bo to będę miał... Oponent coś tam. Uuu. No i masa robiona. Dopiero tyle? Sorry, że to wygląda tak badziewnie, że tu mamy, tu mam ramię, i, a tu mam chude ręce, ale naprawdę dziwnie też to wygląda według mnie, ale ja tego nie zmienię chyba. No pewnie przedramię to konkurs smoka. Mogę wziąć udział, ale i tak to hajs. I tak hajs sobie wezmę. Nie, przecież jak on tu wejdzie, to mam przewalone. O matko. To ja nawet nie ma co tu wchodzić. Jak ten ziomek, o matko. Święta. To są chyba jakieś jaja. No ziomek, który ma tyle, rywalizuje z sektylionami. Ja nie mogę. On już ma. Jak my ledwo co to możemy. Jak ja nie dojdę tu nawet. Może i dojdę. Ale tu już nie dojdę, no nie ma szans. Ja nie doszedłem. Na pewno będę miał drugie miejsce. Myślałem, że jestem dobry. Jednak nie.
Dobra widzowie, to będzie ostatnia rzecz, którą tu widzicie. Jakby... No to będzie ostatnia rzecz i to się skończy jakby. To jak widzicie, koniec filmu się zbliża. No przynajmniej drugie miejsce i to fajnie. O, i te, ile hajsu dostałem, no. No wiedziałem, wiedziałem po prostu, że oni tyle mają. On. Dobra. No to na koniec w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.